Dzień dobry, pojawiam się u Was w domu rano, żeby przypomnieć, że przed nami dziś fantastyczny wspólny wieczór. O godzinie dwudziestej trzydzieści na pokładzie Rozmawiam, bo lubię pojawi się Robert Konieczny, architekt, założyciel Serce, Umysł i Twarz pracowni K W K Promes, o której projektach będziemy dziś rozmawiać. A w moich rękach książka Budynki plus idee, książka, która najpierw pojawiła się na rynku anglojęzycznym, teraz trafia do nas po polsku. Skąd taka, nie inna kolejność, to wszystko dziś wieczorem wyjaśni Robert. Co ważne, użyłam słowa książka, bo to jest zdecydowanie więcej niż album. W przypadku albumu jest to zazwyczaj tak, że oglądamy, kartkujemy, przyglądamy się zdjęciom, zamykamy, odkładamy na półkę, koniec. To nie jest ten przypadek. Tutaj dostajemy piękne zdjęcia, które oczywiście już bardzo dużo mówią, ale co istotne, dostajemy też historię, opowieść, która pokazuje, jak wygląda droga od pomysłu do realizacji. Jak każdy pomysł może być taką bazą dla kolejnego, jak wręcz te pomysły pączkują w pracowni architektonicznej. Zresztą śledzimy rozwój K W K Promes od tego momentu, kiedy pracownia była w piwnicy u teściów Roberta, aż do współczesności. Na okładce tego albumu, tej książki widzicie Arkę Koniecznego, czyli dom architekta w Brennej, który został uznany najlepszym budynkiem świata w konkursie Wallpaper Design Awards dwa tysiące siedemnaście. A w środku znajdziecie kilkanaście innych realizacji. Są to domy, są to bloki, są też projekty przestrzeni publicznych nagradzane. Jest przepiękna galeria sztuki, jaka jeszcze nie zdradzę, ale zdradzimy to wspólnie wieczorem o godzinie dwudziestej trzydzieści. Ta różnorodność jest szalenie istotna. Tak samo jak patrzymy na realizację K W K Promes, które wymagały sporych budżetów, bo zaangażowano na przykład do współpracy specjalistów, którzy na co dzień współpracują z NASA, ponieważ wykorzystano tak niestandardowe rozwiązania, ale są też niskobudżetowe realizacje, jak na przykład budynek mieszkalny Unikato w Katowicach. W wydanie tego albumu zaangażował się sam Philip Jodidio, czyli człowiek, który jest takim guru w świecie architektury, amerykański krytyk architektury, który odpowiada za całą masę pięknych, estetycznie dopieszczonych albumów. No, przypominam sobie na przykład monografię Normana Fostera, ale tych albumów jest znacznie więcej. Jak przecięły się ścieżki Roberta i pana Filipa, o tym na pewno Robert dzisiaj wieczorem o godzinie dwudziestej trzydzieści opowie. Po lekturze w ogóle muszę wam powiedzieć, że zdałam sobie sprawę z tego, że przy projektowaniu mm, sprawdzają się takie cechy, które generalnie przydają się w życiu, czyli odwaga, Nie przywiązywanie się tylko do jednej koncepcji, takie kurczowe trzymanie się jednego pomysłu, tylko elastyczność w działaniu i jeszcze jedna szalenie istotna rzecz, czyli współgranie z otoczeniem. To jest taka książka, która myślę, że sprawia frajdę zarówno architektom, specjalistom, ludziom z branży, ponieważ dostajecie bardzo konkretną wiedzę. I myślę, że tutaj Robert Konieczny w taki hojny sposób dzieli się konkretnymi rozwiązaniami. Zresztą sam podkreśla, że to już są takie czasy, w których żyjemy, kiedy nie czas na konkurencję, tylko na dzielenie się konkretnymi rozwiązaniami, na przykład takimi rozwiązaniami, które mogą sprzyjać środowisku. Ja podczas lektury też się zastanawiałam, kiedy architekci mówią stanowcze i zdecydowane nie inwestorom, więc to też będzie jedno z pytań, które dzisiaj zadam. Będziemy sobie spacerować ścieżkami projektowymi i mogę powiedzieć, że to będzie taki intensywny, intelektualny, ale też pełen lekkości spacer, bo taka rzecz, która przydaje się i przy projektowaniu, i, przy w ży- i w życiu, rzecz jasna, to jest poczucie humoru. I bardzo lubię to poczucie humoru Roberta, bo ono się tak pojawia między zdaniami, nagle, więc czytacie, dostajecie bardzo konkretną dawkę wiedzy, a jednocześnie najzwyczajniej w świecie uśmiechacie się nad tym albumem, co też oczywiście nie jest bez znaczenia dla odbioru całości. Dziś godzina dwudziesta trzydzieści, zapraszam Was z całego serca. Porozmawiamy sobie też o takich rozwiązaniach, kiedy zaciera się taka granica pomiędzy budynkiem a jego otoczeniem. Zresztą nawet jak patrzycie na okładkę tej książki, na okładkę albumu, Arka Koniecznego nie jest ogrodzona. Spokojnie sobie mogą wędrować zwierzaki. Zresztą wielokrotnie widziałam w internecie takie zdjęcia Arki Koniecznego, kiedy padało i na przykład owieczki sobie gdzieś tutaj siedziały i się zadomowiły. No właśnie, o takich miejscach, do których chce się wracać, dziś będziemy rozmawiać, więc zapraszam Was z całego serca. To będzie spotkanie, podczas którego nie tylko będziecie słuchać, ale będziecie mogli zadawać pytania i to jest od razu komunikat zarówno dla specjalistów, dla zawodowców, jak i dla laików takich jak ja, którzy mają poczucie dzięki tej lekturze, że ktoś zapraszająco otworzył im drzwi do swojego świata, a to zawsze w spotkaniach z ludźmi cenię najbardziej taki ruch, przepływ myśli. Dziś o godzinie dwudziestej trzydzieści Robert Konieczny na pokładzie Rozmawiam, bo lubię. Do zobaczenia.